Nie poszarpaliśmy, tylko się pobiliśmy.
Zespołu.
To Panasa właśnie, tak.
Janek machnął ręką, poszedł do hotelu. Nie chciał tego słuchać, bo mówi, że nic z tego nie będzie.
Cytat z Keitha Richardsa.
Mhm.
On kiedyś powiedział o Jaggerze: Mick to moja żona. A kim jest dla ciebie Janusz?
Janusz jest moim dobrym kumplem i wokalistą, z którym spędzam bardzo fajne chwile w swoim życiu.
Pamiętam doskonale, że na scenie ja nałożyłem taki <laughs> mundur galowy i stałem w kulisie. I tak sobie przyglądałem się i nagle stoi Andrzej Mogielnicki obok z małą piersióweczką. Pamiętam jakiegoś Chivasa i mówi, łykniesz? <laughs> A ja mówię, no czemu nie? W zasadzie za nic tu nie odpowiadam. Jestem chórzystą, <laughs> nie? Tam gdzieś siódmym nikt mnie nie słyszy, nawet nie wiem, czy jestem nagłośniony.
Wtedy dopiero przyjechał Janusz Panasewicz
Jestem ciekawy, jak przyjęcie do zespołu wygląda z twojej perspektywy.
z przepustki. Z przepustki.
O właśnie.
No nie wyglądało <laughs> najlepiej.
Dlaczego?
Ja byłem bardzo niezadowolony, wiesz, jak Janusz zaczął śpiewać. Szczerze mówiąc, nie o takiego wokalistę mi chodziło. No mówię tak, jak było, tak?
Ja trochę pochodząc tam, wiadomo, te Mazury z tą Białostoczyzną się troszkę tam zazębiają, Suwalszczyzna i tak dalej. I miałem taki akcent, który był inny zupełnie i ja tego kompletnie nie odczuwałem. Ja tego nie słyszałem w sobie. Natomiast jak to nagrałem, to wtedy usłyszałem, że to tak się nie śpiewa.
Ja jestem dumny z tego, że jesteśmy razem tyle lat. Tyle ci powiem. No, początek, jaki był, taki był, tak? Wyobraźnia czasami <laughs> płata figle, tak?
No a Andrzej miał cierpliwość, wziął mnie do pokoju jakiegoś, zaczął ze mną rozmawiać. Mówi, posłuchaj jeszcze raz tego tekstu. Czy lubisz tą dziewczynę, tą bohaterkę piosenki Tańcz głupia tańcz, czy jej nie lubisz? Jak ją postrzegasz? Jak będziesz wiedział, jaki masz do niej stosunek, to się pewne rzeczy same znajdują. Czyli to, jak o niej myślisz w tej chwili, w głowie masz to, jaka ona jest dla ciebie, kim ona jest dla ciebie, ta dziewczyna.
Ale życie pokazało, że chyba lepszego wokalisty sobie nie mogłem wymarzyć, bo myśmy się bardzo dotarli przez te wszystkie lata. Nie wiem w jaki sposób, ale przez 45 lat w zasadzie tylko dwóch koncertów nie zagraliśmy.
Dobra, zadam to pytanie. Czy to jest prawda, że się z Mogielem trochę poszarpaliście o przyjęcie go zespołu?
No to nawet nie poszarpaliśmy, tylko się pobiliśmy. To Panasa właśnie, tak.
O!
I to bardzo, tak. <laughs> Ojoj, tak.
Była?
Była, była. Była ostra walka. W hotelu na korytarzu było.
Jak?
<laughs> Boks, normalny boks, <laughs> tradycyjny boks.
Ja nie byłem tego świadkiem. <laughs> Nie wiem, po której stronie bym stanął. Nie byłem tego świadkiem kompletnie, ale tworzyły się podwaliny pod ważny zespół, jak się później okazało. Nie,
Skoczyliście sobie kiedyś do gardeł?
Nie, raczej nie. Raczej to było parę jakichś takich nieprzyjemnych rozmów, ale one były związane z różnymi sprawami. A to z alkoholem, a to po jakiejś imprezie, wiesz, no, balangowaliśmy dużo, więc to, co by nie mówić, same sytuacje się <laughs> gdzieś kreowały.
No ja się bardzo cieszę, że jesteśmy razem. Bardzo często o tym rozmawiamy, wiesz, ile będziemy jeszcze grali. To jest bardzo śmieszna opowieść, bo 5 lat temu go zapytałem i <laughs> Janusz, jak myślisz, damy radę jeszcze 10 lat?
No ile?
On mówi, jak zdrowie pozwoli. A rok temu go też zapytałem, czy damy jeszcze radę 10 lat. On mówi, jak zdrowie pozwoli. Więc wiesz, to czas się dla nas nie zmienia i faktycznie jedyną przeszkodą, jaka mogłaby być, to wydaje mi się, że to jest tylko kwestia zdrowia.
Gdybyście wy, no zwłaszcza ty i Janek, no bo co tu dużo gadać, no. No to są postaci takie na pierwszej linii frontu walki w Lady Pank. Gdybyście wy byli od początku do końca takimi ułożonymi, fajnymi misiami, grzecznymi, to dawno by was już nie było. Zgadzasz się z tym?
Tak, absolutnie tak.